Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku przejmujemy kanał Wydra. Ale zanim to, zostawcie lajka i suba i komentarz, żebyście mieli więcej filmików.
Eee!
Dzisiaj robimy ostre naprawdę naparzanko. Tutaj mamy kacze doły, zjazd, tam dropik jakiś, ale go nie polecimy, bo jest cały rozwalony. Tak dokładnie, bo tutaj wszystko rozwalili. Dlatego dzisiaj będzie urban schody i w ogóle.
Ale przepraszam, przepraszam, przepraszam. Tam jest oczywiście dropik na końcu, którego oczywiście będziemy latać.
To jest zepsuty. To.
Jest tutaj Pikluś Fyry,
<laughs>
Kokomelon.
może padacie, wszystko w opisie będzie.
No właśnie.
Karlik Fyry, drillowiec i Kotek Bike,
No
Shrek, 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 Shrek.
który zrobił duży progres. Widać, że tutaj brat Shrek leci Shrekiem.
Kotek Fyry.
To jest dojebana koszulka.
I Pikluś ma jakąś kominiarkę, jak jakiś bambik.
Kokomelon.
Dobra, a więc bez przedłużania, lecimy na hopy! Dawaj, rób przejście! Dobra widzowie, najpierw lecimy tutaj bez dropu, bo rozwalili. Zaraz będziemy lecieć takiego bardzo dużego, aż wam go pokażę. Tutaj nazywamy go Drop of Giat. Dopiero co go zrobili. No, będzie, zobaczymy, czy to polecimy. I na razie to polecimy bez, ale polecimy, tak? Polecimy sobie tego gapika na kaczy. Teraz, nie, dropa nie. Musicie go bardziej troszkę uklepać. A ja teraz z Karlikiem i z Pawłem tam o daleko lecimy gapa.
Mogę?
Lecisz pierwszy, stary?
Mogę.
To dawaj, lecisz.
Tylko poczekaj.
Team Apple Watch.
Nie. O kurwa, poczekaj, bo jak się wywalę. <laughs> To nie.
Słownictwo. Dobra. Lecimy, lecimy za nim. O, kejsował. O, a ja flatował. I tu jest banda, drifcik. Skejsowałeś, ja flat. Dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, widzowie, odbudowaliśmy dropa. Leci zaraz ze mną Paweł. Ja go stestuję i z Bogiem. Kurde, nie wiem, czy to jest prędkość. Łe! Ło! Drift. <laughs> On teraz leci Karlik. No, ja tylko przyjechał. Dobra. Dobra, widzowie, znowu lecimy. Whip. I drift. Opa. Dobra, widzowie. Lecimy tego głównego dropa. Przeżegnam się z Bogiem.
Bogiem.
Ło! O chłopie. Ło!
Ale poleciał.
Ło!
Widzowie, przed chwilą poleciałem z Hikrowem, ale niestety nie nagrałem. A więc teraz wam GoPro nagram, jak robię one foota. Nie, z drugiej strony chyba, no z drugiej! Będzie lepiej. Dawaj, szybko, szybko! Dobra, lecę z Bogiem. Uuu, ale clean!
Człowiek myślący, albo nie, bo nie wiem. Uch. Chodzę w dripie, jest git, łapię się za giata. Poprawiam z Bogiem. Uch, mielarka.
Idziemy z Bogiem.
Poczekaj, nagrywa się?
Tak. Nie, no tak nagrywasz. Wszyscy z Bogiem, lecisz. Od razu, tak. Lecisz.
Ej, ale rozpędź się bardziej.
Poleciał. Wow! Ale coś krzywo poleciał! Wow! Ale coś krzywo poleciał! Z Bogiem, Karlik! Cisz. Ja będę troszkę za nim. Lecimy z Bogiem. Poleciał dropika fajnie. I się wybił. Pyk. Ale daleko. Pyk. Pyk i drift. Yo. A teraz już pojechaliśmy z Kaczych Dołów, a więc teraz lecimy schody na krosie. I rozpędzamy się. Jest duży wiatr, więc ja nie będę tu jakoś wybitnie latał. Teraz dopiero zjeżdżamy i no duży jest wiatr. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, ale lecimy zaraz znowu, znowu i znowu. Lecimy tam w oddali Karlik. Będzie widać. Pyk. Hopa. Łopa. Stopi. Ła! Hamulec jeszcze jest taki mokry. Lecimy. Dobra, lecimy teraz i sobie pociąg.
Albo dobra, ja chcę pierwszy, no.
Z Bogiem. Paweł. Żółwiczek. I z Bogiem ty.
Z Bogiem, żółwiczek.
Bogiem.
Z Bogiem.
Ja obracam rower.
To ja czekaj.
Kurde.
O!
To mi Patryk, znaczy Paweł drugi. Tak.
I ja ostatni.
Ja trzeci, a Miki ostatni.
Lecicie.
Od razu, od razu jedziemy.
Z Bogiem.
Jedź, Paweł.
Jedź ty. Pyk. Jedziemy za nimi.
Yo, that is sick. Schodki. Opa. Taki największy drop na świecie. Lecimy go w czwórkę. Strach się bać. Normalnie widzowie. Strach się go bać. Dobra, widzimy się na trasie Urban. Lecimy trasę Urban.
Ej, ale my się fajnie ustawiliśmy.
Ja mogę jechać pierwszy, no więc z Bogiem. Bogiem. Karlik podjeżdża z Bogiem.
Z Bogiem, z Bogiem, z Bogiem.
Z Bogiem, z Bogiem. Dobra, lecimy.
Lecimy.
Ty drugi, ja trzeci.
Jeszcze przerzutki. Lecimy, lecimy. Pyk. Wiatr. Kurde, duży wiatr. O. Wow. Widzowie. Ale wiatr. Ale wiatr. Było. Łe. Co to? Dobra widzowie, teraz niestety nasz jeden członek, pan Kotek, poszedł i mocno deszcz pada, więc się musimy gdzieś schronić, no więc siemaneczko. Dobra widzowie, weszliśmy teraz na jakieś schody. Nielegalne wejście dla strażaka. Kamera tu jest, ale trudno. Lecisz. Do jakiego strażaka, galera. Ło! Ale one są strome.
Mega kręcą.
Dobra. Bogiem. Pyk. Lecimy. Pyk, pyk.
O ty, to ty dopiłeś.
No tak.
Musi się zmniejszyć.
Dobra, lecimy.
Czekaj, daj rękawice.
Ale to ja przyjadę. Lecimy do jakiejś schodki. Opa. Dobra, widzowie, lecimy znowu. Z Bogiem, koledzy!
Z Bogiem, koledzy! Lecimy na kole. Tylko mam siodełko nisko, a więc słabo mi wyjdzie. No więc tak. Dobra, Karlik! Panie Karlik Wyry! Zapitalamy! Bogiem, ja pierwszy. Uwaga! Hopa! Łe! Z Bogiem. Lecimy. Dawaj, speed! Uwaga! Łe! Jo! Odejdź! Odejdź! Wjeżdżamy. Pyk. I z bomby. Dobra, zjeżdżamy. Opa! Lecimy z Tergapika. A więc z Bogiem. Lecę! Ło! Ja to skejsowałem?
Ło, ale skejs!
Lecimy. Stergap. Łe! Flot! Dobra, lecimy. Z Bogiem. No właśnie, o to mi chodzi.
Ale nie ten.
Dobra, lecimy widzowie. Tutaj takiego dropika, bo <laughs> wjechałem samochód. Robimy takiego dropika i na pump track. Pyk, pyk, pyk. Puu! Jo! Widzimy się na pump tracku. Tutaj menel jakiś. Dobra, lecimy transfer, tam moi koledzy już latają. Więc powiem. Ej.
Pyk, lecimy. Pyk. Muldy, pyk. I tutaj transfer z bandy. Opa! Ty, ale mnie tu bok wywala. Kurczę, coś jest nie tak z tą bandą. Uff. Dobra, widzowie, lecimy transfer. Odejdź! Lecimy z Bogiem. Lecimy. Aj! Ja jestem. Jeszcze raz. Dobra, lecimy drugi raz. Niech tutaj jakiś typek poleci i... Lecę! Lecę transfer! Uff. Ale mi oponkę wbiło. Też było taki dźwięk słychać. <laughs> Dobra, widzowie, lecimy kolejny transfer. Pyk, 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 pyk. Jo. Co tu pyk, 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 pyk.
Masz włączone, amor?
Dobra, widzowie, lecimy tutaj traskę. Jest kurde tam. Pyk, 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 pyk. Opa.
Oblicz.
Uwaga! Ło! Dobra, widzowie, lecimy taką traskę.
Lecimy. Z Bogiem.
Bogiem.
Z Bogiem, z Bogiem.
Takich mini, bardzo mini schodów. Ale fajne, można fajną prędkość. Fajną prędkość można z nich wziąć. Tutaj się napędzamy. Pyk. Pyk. I pyk. I pyk. Tutaj żółwik. Jeszcze się nie nagrało z tamtym kolegą żółwik.
Żółwiczek.
Ło, ale to był dźwięk. Był flaka.
Ej, fajne! Ej, ale napędzają!
Ale się koło dziwnie kręciło, patrzę. Przednie.
A tutaj co jest?
Nie, nie, hamujesz?
Ła! Dobra, lecimy te schodki jakieś. O, ale walnąłem się kolanem, ała! Lecimy kolejne schodki. Z Bogiem! Uch! Jo! Jeszcze skok! Jak na hopę. Jo! Z Bogiem! To lecimy dropa. Wow!
To biło do końca.
Ale żeś dojebał.
Widzowie, to już jest koniec odcinka. Wpadajcie do mnie, do Piklusia. Tutaj zostawcie oczywiście subika i łapeczkę, żeby było więcej tego typu odcinków. Pamiętajcie, że przyjmuję ten kanał na 500 lajków. Deal na jeden dzień.
Dobra.
No to wbijajcie 500 lajków oczywiście. A ja się z wami żegnam. Chcecie więcej odcinków, zostawcie lajka, te 500 też. Dlatego trzymajcie się mocno, pozdrawiam was bardzo mocno. Pa, pa!
Wiat, wiat.